Witam wszystkich, przyjaciele. Z tej strony ponownie ja, Wiaczesław Ismailow, albo Wia, a to Sierioża.
Witam wszystkich, chłopaki, witam wszystkich.
Witamy na kanale Życie Via. I dzisiaj jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu, o którego współrzędnych poinformował nas jeden z naszych subskrybentów.
Znowu straszne miejsce.
No tak, napisał to w komentarzach, skontaktowałem się z nim i oto jaki filmik mi wysłał. Patrz, coś leci, jakby to był samolot.
Samolot?
Nie, patrz uważnie. Coś w niego uderzyło, spadł.
Cholera.
To wszystko naprawdę tu było, tak. I zrozumiałem, że to nie jest po prostu samolot, tylko straszny potwór.
Bombardoro krokodilo.
Znowu potwory. Znowu tam są potwory.
Nie, tam nie będę rzucał, na pewno wiem, jeśli tam są potwory.
No uspokój się! Tam pod wodą może być potwór Bombardoro Krokodilo, no albo jak tam się to poprawnie nazywa. Napiszcie w komentarzach. Jeśli zauważycie tutaj coś niezwykłego, strasznego albo dziwnego w tym filmie, koniecznie piszcie komentarze. A my zaczynamy nasze magnetyczne wędkowanie.
O, widzieliście, widzieliście, jak dużo dalej?
No co tam u ciebie?
Jakby coś tam było.
No co ty, serio?
Cholera, znowu nic nie mam.
Czuję, że coś mi się trafia. Widać coś pomarańczowego, niesamowite. Co to jest?
Jakiś słoik?
Sam jesteś słoik. Krokodyl, a napisane black box. To jest czarna skrzynka. Taka używana jest do zapisywania różnych danych z samolotu. Tak on wygląda. No po prostu w normalnym stanie, a teraz jest uszkodzony. Zobacz, możemy podłączyć go do komputera. Takie urządzenia montuje się w samolotach. To znaczy, że będziemy mogli dowiedzieć się, dlaczego Bombardoro Krokodilo się rozbił.
No to oglądajmy, dawaj.
To dopiero nasze pierwsze znalezisko. Rzućmy jeszcze magnes, by znaleźć więcej. Dawaj, dawaj.
No, wszystkich to przecież ciekawi. Wszystkich to przecież ciekawi.
Zobaczymy, gdy zbierzemy 5000 lajków. Dlatego jeśli nadal oglądacie to wideo, zasubskrybujcie i dajcie lajka właśnie teraz. Na razie odłóżmy to, a zobaczymy później.
Bardzo chcę się dowiedzieć, co tam jest napisane. Potrzebuję waszego wsparcia. Dajcie lajki, szybciej, 5000 i od razu to obejrzymy. Dawaj, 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 klikaj lajka, klikaj, o, dzięki. Dalej, dalej, ludzie, jeszcze, jeszcze.
Kto z nas dalej zajdzie? Kibicujcie i zgadujcie w komentarzach. Trafna odpowiedź równa się serduszko. Raz, dwa, trzy.
Jestem dalej, jestem dalej.
Jestem mistrzem. Jestem najlepszy w łowieniu na magnes, a Sierioża jemu do mnie daleko.
Mistrzu, złapałem coś, zobacz!
Co? Serio? Nic nie widzę. Oszukujesz mnie.
Nie, nie, jest, patrz, patrz, jaki naciąg, patrz, o, patrz, patrz, co tam jest.
Coś pomarańczowego, naprawdę. Jakbym coś tam widział. Tak, a u mnie? No poczekaj, a u mnie...
Jestem pewien, że mam tam coś.
Spójrz, mam tu glony, a tutaj nic nie ma. Jak to możliwe? Co to jest?
Coś jest napisane, tam coś jest napisane. I tam jest obrazek krokodyla Bombara. No dalej, wyciągaj, wyciągaj. To jakiś tajny box albo Happy Meal. Tylko że to nie jest zwykły, to jest Happy Meal Bombardy Krokodylej. Rozpakujmy go i zobaczmy, co jest w środku. Tam naprawdę jest dużo różnych rzeczy.
Jeśli to Happy Meal Bombardoro Krokodilo, to może wybuchnąć. Wia, proszę, nie dotykaj. Lepiej tego nie otwierajmy.
Już otworzyłem.
Nie, nie, ostrożniej, proszę.
Zamknij się, Sierioża, jak może wybuchnąć Happy Meal? Ty jesteś idiotą? Przy okazji, jeśli chcecie rozpakowań nietypowych Happy Mealów i podobnych rzeczy, dajcie znać w komentarzach.
Proszę, ostrożnie, ostrożnie.
Patrz, patrz, co tam wyczułem. O, to chyba burger. Bombardiro Krokodilo. Patrz, jaki on dziwny i straszny. To naprawdę wyjątkowy burger, jakoś związany z Bombardiro Krokodilo.
Jeśli podczas jedzenia i degustacji Happy Meal zauważycie coś dziwnego, dajcie znać w komentarzach.
Koniecznie piszcie, żebyśmy potem mogli to zobaczyć i się dowiedzieć.
Tak, teraz rozpakujemy unikalnego burgera. Wydaje mi się, że takiego nie ma nigdzie indziej. Akurat jestem głodny, chłopaki. Tak, a dlaczego on jest zielony? A cholera, zielony burger Bombardiro Krokodilo. No to spróbuj, tak, on naprawdę jest zielony. Zobaczcie stąd, zielony.
A w zasadzie nieźle.
Naprawdę? Serio? No dalej.
O, już zjadłeś pół burgera. Chłopaki, co się stało? Co się stało, Sierioża? Co się dzieje? Wow, Sierioża, dałeś czadu. Nie jedz więcej tego burgera. W skrócie, ten Happy Meal zawiera mnóstwo rzeczy. Później go spróbujesz, Sierioża.
Po tym burgerze wszystkie ręce są zielone. A co tam jeszcze jest?
Nieważne, ty spróbujesz wszystkiego, nie żal mi dla ciebie. Już jadłeś gorsze rzeczy. A tak przy okazji możecie obejrzeć ten filmik z podpowiedzi. Tam wypił całe dzieło zatrucia. Krótko mówiąc, idź stąd. A w całości, krótko mówiąc, chyba czegoś takiego nie można pokazywać na YouTubie. Pełny unboxing i degustację tego Happy Meala możecie zobaczyć na naszym kanale Telegram. Link w opisie. Ale tutaj pokażę najważniejsze, co jest w każdym Happy Mealu. To zabawka. W każdym Happy Mealu jest zabawka, chłopaki, a to jest miniaturowy Bombarduro krokodyl. Myślę, że taka zabawka jest tylko w tym Happy Mealu. A słyszałem też, że oprócz Bombardura krokodyla są też inne postacie. Podzielcie się w komentarzach swoimi ulubionymi. No dawaj, Sierioża, wszystko u ciebie gra? Wyszło słońce, ładna pogoda.
Idealna pogoda na dalsze magnetyczne wędkarstwo.
Jeśli oglądacie, koniecznie subskrybujcie.
Co to za rzut, patrz.
Tak, oho, nieźle, dwa razy, nieźle.
No, rozmawiałem ze swoimi subskrybentami. Opa, poczekaj, za to od razu mam zaczepienie.
Masz zaczepienie?
O, spójrzcie, moja żyłka mocno się napręża. No,
Kurczę, znowu mam pusto.
krótko mówiąc, pomóż mi, jest mi ciężko, Sierioża, dawaj!
Co tam się dzieje?
Coś bardzo dużego, tam widać, widać coś.
To jest płetwa? Co to jest?
O, nie wiem, nie przypominam sobie czegoś takiego. Co to jest? Co to jest?
Nie, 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 nie wyciągaj.
To rakieta Bombardura Krokodura, pamiętasz? To przecież jego rakieta. On może ją zrzucił, albo może ona się od niego oderwała podczas upadku.
Nie dotykaj, nie dotykaj, nie, nie, nie.
Tak, poczekaj, złapaliśmy ją razem. Musimy ją koniecznie.
Proszę, ostrożniej, ostrożniej. A jeśli ona jest naładowana?
Naładowana? Żartujesz? Spójrz!
Czemu piszczysz jak dziewczyna?
Cholera, ty jesteś kompletnym idiotą, czy co? Nie rób tak więcej.
Nie wiem, wydawało mi się, że została dezaktywowana i Bombardura Krokodura nie zdążył jej aktywować przed upadkiem.
Fuj, cholera, bardzo się przestraszyłem.
Dobra, rzućmy dalej magnes.
Poczekaj, stój, zobaczmy czarną skrzynkę, posłuchajmy jej, co?
No kurczę, subskrybenci i widzowie jeszcze nie zebrali potrzebnej liczby lajków, więc na razie go nie obejrzymy.
Musimy się postarać i zebrać 5000 lajków, by móc go posłuchać. Już mamy sporo, ale potrzebujemy więcej. Szybciej dawajcie lajki.
No to rzucamy magnesy.
No tak właśnie.
Tym razem mój był dłuższy. Coś zahaczyłeś?
Chyba tak.
Też coś mam, ale odczucia na linie są takie dziwne, jakby... Cholera, poczekaj, coś mi szarpnęło, zobacz. Zobacz, co to jest, nie rozumiem, ona się rusza. Nie rozumiem, pierwszy raz mam coś takiego, a u ciebie wszystko w porządku, na pewno coś zahaczyłeś?
Tak, tak, zobacz, jaką mam naprężenie. U mnie jest bardzo dziwnie.
No to dawaj, wyciągamy, wyciągamy! Jakby coś widzę u Siergieja. Tak, tak, tam coś czerwonego po prawej. Ostrożnie, ostrożnie, Siergiej. Tam aż bąbelki idą. Coś wychodzi, coś wychodzi z wody. No właśnie mówię, coś tam jest. O, coś czerwonego, czarnego. Co to jest? Niesamowite, wyciągaj to. Co to jest? To jest śruba! Chłopaki, to jest śruba od samolotu. Spójrzcie tylko, to jest znalezisko. Sierioża, no jesteś mistrzem.
Myślisz, że to od niego?
Tak, to na pewno od Bombardura Krokodura. Pewnie to znaczy, że po Bombardurze Krokodurze nic już nie zostało. Rozerwało go na kawałki. Nie ma powodów do strachu, po prostu jesteś tchórzem, Sierioża.
A jak go rozerwało, co? Co się z nim stało?
No nie wiem, przecież tam widzieliśmy, coś niebieskiego w niego wleciało na początku nagrania. Nie wiem. Bardziej mnie ciekawi, co mi tam drgało, bo to jakby przestało drgać.
Naprawdę coś ci tam drgało?
Jestem tego pewien, ale nie rozumiem, co to jest. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie miałem.
Kurczę, coś jakby się dzieje.
Jesteś pewien?
Tak, znowu coś zielonego, patrz, bąbelki, coś zielonego znowu, prawda?
I czerwone. Niejasne, niesamowite, co to jest?
Chłopaki, co to jest? No to jest głowa krokodyla do diabła. Dlaczego ona się przyczepiła? Ona jest jakby żelazna, metalowa.
Ostrożnie, ostrożnie, proszę.
Poczekaj, chcesz powiedzieć, że to...
Zobacz, tutaj jest czerwona, jest czerwona.
To jest głowa bombardara krokodyla. Niesamowite, chłopaki. Cholera, przecież mówiłem, że go na kawałki rozerwało. Ktoś jakby ją odgryzł.
Ostrożnie, nie dotykaj, proszę. On nie żyje, prawda?
Nie wiem, też się boję i czuję się nieswojo. Oddaj magnes! To wygląda upiornie i strasznie. To głowa krokodyla bombardira. Dobra, do diabła z tym. Tak, rzucaj szybciej ten magnes już. Ciekawe, co tam jest.
Mam gdzieś tę głowę, jest oderwana.
No to jest to. To są dobre rzuty. Opa, chłopaki, chyba coś zahaczyłem. Coś metalowego. Nie za ciężkiego, ale ciągnie się.
Chyba też o coś zahaczyłem.
To wyciągaj to teraz ostrożnie.
Tak.
O, zobaczcie, jakie napięcie. Coś mi już dokładnie wychodzi. Czuję, o, coś białego, coś białego i coś zielonego. Niesamowite! Takiego samego koloru jak głowa krokodury. A co tu jest napisane? Niejasne. Co tu mogło być? Dajcie znać w komentarzach, bo nie wiem. Ten szczegół wygląda dość strasznie. Zobaczcie, wygląda, jakby była oderwana, nadgryziona.
Wia, patrz, patrz.
Co masz? Tak! Widać coś niebieskiego i białego. Co to może być?
Co? To jest jakiś but sportowy?
To jakiś dziwny but sportowy.
Wydaje mi się, pamiętasz, oglądaliśmy wideo.
Tak, na samym początku.
O, właśnie ten moment. Spójrzcie, widzicie?
Opa, tak! Coś niebieskiego przyleciało do bombardury krokodura.
Naprawdę został strącony przez trampka?
A kto mógł to zrobić? Nawet jeśli został strącony trampkiem, to kto potem rozerwał go na kawałki pod wodą? Bo zobacz, nie sądzę, żeby takie uszkodzenia mogły być spowodowane trampkiem. To głupota, Sierioża. Oto część albo skrzydła, albo kadłuba. Nie rozumiem. Mimo że ustaliliśmy przyczyny, jak Bombardiro krokodyl wpadł do wody, to dlaczego został rozerwany na części, jeszcze nie zrozumieliśmy.
Kurczę, czyj to może być but sportowy, wiesz?
Skąd mam wiedzieć? To jakaś chora sprawa, Sierioża. Wyobrażasz sobie, że to coś rozerwało Bombarduro krokodyla na części? Nie wiem, jak on się nazywa. Jeśli subskrybenci wiedzą, napiszcie w komentarzach, ale wiesz, czego jestem pewien?
Czego?
<laughs> Że jeśli ktoś rozerwał bombardura krokodura na kawałki, to on wciąż tam jest, może pod wodą.
I ja wyciągnąłem jego tenisówkę.
Nie wiem, rzućmy magnes dalej, by się przekonać.
Co robić?
Jeśli jest tam jeden sneaker, no to powinien być i drugi, więc wyciągnijmy go. Przynajmniej dwie pary sneakersów. Coś złapałem, mówię ci na pewno.
U mnie też coś się zaczepiło.
O, super, będziemy mieli z tobą aż dwa znaleziska. Złapałem coś jakby ostrego, dziwnego, strasznego. Tak, poczekaj, jakby widzę, że coś mi się wyciąga. Co to jest? Nie rozumiem. Chłopaki, to jest coś czerwonego, strasznego, krwawego. Może to ząb Bombardiro Krokodilo, zobaczmy. No co ty, nie, to niemożliwe.
Spójrz tutaj, no dalej, chodź, przymierz.
Tak, pasuje. To jest ząb tego, kto zaatakował Bombardira Krokodyla. I przy pomocy tych strasznych zębów rozszarpali go na kawałki pod wodą.
Sądzisz, że to ząb krokodyla w trampkach?
Krokodyl w trampkach? To co, jakiś potwór z SCP? Krokodyl w trampkach.
Nie wiem, może chłopaki wiedzą, jak się nazywa? Napiszcie swoje komentarze, proszę.
Taki potwór z dużymi zębami i niebieskimi trampkami, który żyje pod wodą. Kto to może być? Nie wiem. Ale jeśli chłopaki są bystrzy, to na pewno napiszą w komentarzach, jak się nazywa. A ta gęba mnie przeraża.
Wia, zobacz, chyba też coś mam. Znów zielone.
O tak, coś zielonego się pojawia. Tak, wygląda na jeszcze jeden element samolotu. To na pewno części samolotu. Spójrz, ona się kręci, Sierioża. To zdecydowanie mechanizm turbiny. Niesamowite. Wygląda na to, że wyłowiłeś mechanizm turbiny bombardiera Krokodylo. To jest coś.
Możemy go teraz prawie złożyć, prawda?
Myślę, że zebraliśmy wszystkie części tego strasznego bombowca. Chodźmy je złożyć razem. Straszna głowa idzie tutaj, potem straszna rakieta. Skrzydło było gdzieś tutaj. Turbina z tyłu, śmigło gdzieś tutaj. Myślę, że mniej więcej tak Bombardiro Krokodylo wyglądał, zanim wpadł do wody i eksplodował. Albo go zjadły, porwały. Nie, chyba jednak ktoś go zaatakował. I ten ktoś wciąż tam jest pod wodą. Może wciąż czeka. I przebywanie tutaj może być niebezpieczne. A tak przy okazji, jeśli zauważycie coś dziwnego albo strasznego na naszym filmie, czego ja nie zauważyłem, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Ale jak się dowiemy, co tak naprawdę się stało? Sierioża, przynieś tu czarną skrzynkę. No dalej, chodź tu. Czarna skrzynka. Zdobyli lajki?
Został tylko jeden like. To pewnie od ciebie. Daj kciuka w górę, żeby licznik spadł.
Jeśli nie zdobędą lajków, nie będę słuchał, co tam jest na czarnej skrzynce.
Dawaj, dawaj, proszę. No, tak, jest, świetnie.
On dał lajka?
Tak.
Tato, dzięki, w porządku.
Teraz podłączymy tę czarną skrzynkę, która została zainstalowana na Bombardiro Krokodylo i dowiemy się, co tu się naprawdę wydarzyło.
A ty potrafisz to zrobić? To przecież czarna skrzynka. Jak w ogóle jej posłuchamy?
Tutaj są świeże kable. Ja w przeciwieństwie do niektórych jestem mądry, tak jak nasi subskrybenci. Jestem tak samo mądry jak oni. Oni potrafią subskrybować mój kanał na YouTube. Przy okazji, jeśli dotrwaliście do tego momentu, zasubskrybujcie. Pokażcie, że jesteście mądrzy jak Wia, a nie jak Sierioża.
Czarna skrzynka jest czarna, nie bez powodu.
Podłączamy się do mojego komputera w ten sposób i uzyskujemy dostęp do systemu plików. Tak!
To takie proste?
No, trzeba znaleźć. No tutaj są różne nagrania audio. W zasadzie, kiedy samolot leci, wszystko tam się nagrywa. Chodzi właśnie o dźwięki, które mają miejsce na pokładzie. Absolutnie wszystko.
Otwórzmy ten ostatni.
To jest piosenka Bombarduro Krokodilo?
Tak. Swoją drogą całkiem śpiewa, prawda?
Tak, rytm jest dobry, słuchaj.
Przyleciało. O, tak coś tam.
Coś w niego przyleciało.
Coś we mnie przyleciało.
On upada!
Rekin.
Co? Rekin? Jaki rekin? To wszystko koniec. Zaatakował go rekin. Kiedy wpadł do wody po tym, jak uderzyło go to niebieskie coś, czyli ten but sportowy, zaatakował go rekin.
To przecież nie może być but rekina, prawda? Rekin nie chodzi w butach sportowych.
A może chodzi?
Słyszałem o jakimś potworze też dziwnym i bardzo niezwykłym, który żyje pod wodą, ale nie pamiętam, jak się nazywa.
I to naprawdę jest rekin, który chodzi w niebieskich trampkach. Chłopaki, jeśli pamiętacie serio, to chyba jest rekin, który żyje pod wodą i nosi trampki. Jak się nazywa, napiszcie w komentarzach, jeśli jesteście tacy mądrzy. Sierioża nawet o tym nigdy nie wiedział. To oznacza, że ten potwór wciąż gdzieś tam jest pod wodą i go nie znaleźliśmy. Znaleźliśmy tylko jego ząb i trampka. To znaczy, że musimy tam wrócić.
Nie, w żadnym wypadku. Mam dość tej krokodylej głowy.
A co z naszymi subskrybentami? A jeśli zdobędą 20 tysięcy lajków pod tym filmem?
A, 20 tysięcy lajków. Wtedy oczywiście tak, jestem gotowy.
Słyszeliście, chłopaki? Możemy tu kontynuować magnetyczne łowienie i znaleźć tego rekina w niebieskich trampkach, ale do tego potrzebujemy 20 tysięcy lajków. Koniecznie zostawcie lajka już teraz i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kontynuacji. A teraz mogą obejrzeć inny epicki filmik. Ten tutaj, ten tutaj, tak po środku. Koniecznie kliknijcie na niego, kliknijcie już teraz. Klikajcie, bo jest świetny, epicki i zabawny. I też o magnetycznym wędkowaniu. Powinien wam się spodobać. Koniecznie kliknijcie na niego. O ludzie, no on jest świetny. Dziękuję za uwagę, Wiaczesław Ismailow, czyli po prostu Wia. Pa, pa, pa.
Ba.